Czy byli Państwo kiedyś w Poznaniu albo w Wielkopolsce?
Boże, moja miłość w Poznaniu została.
Tak.
Tyle lat byłam.
Naprawdę.
Moje ulubione miasto Poznań.
Super. A czy pamięta Pani, co najbardziej zainteresowało Panią w Poznaniu? Albo co najbardziej Pani lubiła w tym mieście? Co było najpiękniejszym przeżyciem?
Opera dla mnie.
Opera.
Tak, jeździłam bardzo często do opery.
Czy była Pani kiedyś w Wielkopolsce?
No, nie byłam.
Nie, ja nie byłam.
Czekaj, ja byłam, ja byłam.
O, to super.
I gdzie ty byłaś?
Ja w Poznaniu. Nie, to blisko Gniezna, no i wiesz, byłam tam nieraz.
No dobra, to no.
I jak wspominasz Poznań?
Ja też byłam w Poznaniu w ogóle.
Czekaj, byłam tam na basenie.
Na termach maltańskich?
Serio? No, było nic.
A jakieś zabytki widziałaś coś? Może przy koziołkach poznańskich o 12?
Tak, też byłam, też.
Super.
Dobra.
A czy wiesz, co to są pyry z gzikiem?
Też nie wiem, co to jest.
Pyry ziemniaki na pewno.
Jak?
Na pewno ziemniaki.
Dobrze, pyry to są ziemniaki, a gzik?
Nie, z cebulą?
To jest jakimś sosem albo jakąś, nie wiem, polewą, coś w tym stylu.
Gzik to jest biały ser ze szczypiorkiem na przykład.
O, to mówię z polewą.
A czy wiecie, co to jest mizeria?
Mizeria to są ogórki ze śmietaną.
O, no super, bardzo dobrze.
I w ogóle to jest dobre do obiadu.
Dobrze, a gzik? Z czym można jeść ziemniaki?
Nie wiem, z mięsem, nie?
Czy coś?
<laughs> Nie, gzik to jest bardziej ser. Taki biały.
Aha.
To jest biały ser na przykład ze szczypiorkiem.
To jest twarożkiem takim.
Tak.
I ten twarożek musi być z cebulką, tak?
Tak.
No. I ziemniaki gotowane w mundurkach.
Tak, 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 tak.
Tak, dokładnie. Precyzyjna odpowiedź. No, pierwszy raz się zdarzyło, że ktoś nam na to pytanie odpowiada.
No brawo, dziewczyny!
Naprawdę. A czy potraficie przetłumaczyć zdanie w chyczce na ryczce stały pyry w tytce?
Pyry to są ziemniaki.
No, dobrze, dobrze.
Nie, ja nie pamiętam już jeszcze raz.
W chyczce.
A tyczka to jakiś kij.
Co to jest chyczka?
Pamiętaj. Nie wiem.
Ryczce
Co to jest chyczka?
No właśnie tego nie wiem.
Ryczka to wiadomo, że jest tak.
Ryczka to wiem, że ten stołeczek i w takim tym stały ziemniaki,
Bardzo dobrze.
Pyrki.
pyrki, no czyli ziemniaki, tak.
Tak.
W jakimś tym pojemniku, tak?
Teraz ryczka. Co to jest ryczka?
To stół. Na pewno.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To jest mały stolik, czyli w chyczce na ryczce stały pyry w tytce. Co to jest tytka?
Misko.
<laughs> Nie.
Albo talerz.
Nie.
Jak?
Tytka. Tytka.
Ja nie wiem, <laughs> też nie wiem.
Ja mogę coś słyszałam jakieś
Nie wiem, nie wiem.
No, to jest taka torba, ale papierowa.
No to powiedziałam.
To wiedziałam.
Tak więc jeszcze raz. No, blisko, blisko. Tytka to jest
Cymbel, cymbel.
No, koszu, no.
w rodzaju siatki, o.
A, siatki.
Tytka. Ale jakim rodzaju siatki? Tytka.
No na tytkę to mówili w papierowej.
Weź tą tytkę. Dobrze, bardzo
Papierowa.
No papierowej.
dobrze, tak. Tytka to jest papierowa torba.
Papierowa torba, tak.
A czy była pani kiedyś w tym mieście?
Nie, jeszcze nie byłam, ale wybieram się jutro.
O, to bardzo dobrze się składa. W jakie miejsce się pani uda i dlaczego?
Do zoo się udam, bo chcę zobaczyć wielbłąda.
O, świetnie. Skąd pani pochodzi?
Pochodzę z Zakopanego.
O, a czy mogłaby pani opowiedzieć nam o tym mieście i jaka tam jest gwara i może pani zna?
Ja zapraszam do Zakopanego, gdzie trzeba zobaczyć przede wszystkim
Zoo i wielbłąd.
zoo i wielbłąda.